Cześć! Dzisiaj omówimy sobie techniki, jakie poznaliście na moim webinarze Osteopatia w uroginekologii. Mam nadzieję, że te techniki na stałe zagościły w waszym, w waszym rozkładzie dnia. Dzisiaj możecie zobaczyć, jak te techniki wyglądają. Pokażę Wam wszystkie główne, o jakich rozmawiałam. Pierwszą techniką i z tego, co słyszałam i z tego, co do mnie zgłaszaliście, dość trudną techniką, wbrew pozorom, jak prosto mi się wydawała, jak prosta mi się wydawała ona być, było unoszenie kości czołowej i unoszenie kości klinowej. Sprawia Wam to trochę problemu, wiem, ponieważ no nie ma ta technika takiej wymierności, nie jesteśmy w stanie zobaczyć, czy tam się coś naprawdę rusza, czy tam się coś naprawdę zmienia. Dajcie sobie trochę czasu, poznajcie się, poznajcie swoje ciało i jeżeli będziecie czuli się dzięki temu lepiej, to znaczy, że technika jest wykonywana dobrze. Eee, żebyście jeszcze lepiej zrozumieli, o co chodzi, z jakie kości i dlaczego mm, chcemy, chcemy ruszyć, e, przyniosłam mój model anatomiczny czaszki mm, i przejdziemy sobie do omówienia, omawiania technik. Będziemy zajmować się kością czołową, czyli kością, która jest tam, gdzie jest nasze czoło, i kością bezpośrednio z nią sąsiadującą kością klinową. Kość klinowa znajduje się po obydwu stronach, wygląda tak samo, jest pojedynczą kością, o której zaraz jeszcze będziemy mówić. Ale najpierw kość czołowa. Zahaczamy się boczną stroną dłoni od kciuka na kości, na kości czołowej. Moja czaszka się rozsypała. O, ziomek dzisiaj nie chce współpracować. Ma jeszcze majowy weekend. Zapomniał, że już wróciliśmy do pracy. Zahaczamy się na kości czołowej, możecie płasko położyć palce, możecie spleść, obojętnie. Lekko zatapiamy się w tkankę i oddychając, w momencie, kiedy poczujemy rozluźnienie, unosimy kość czołową do przodu. Pokażę Wam to z boku na mnie. Brzegiem dłoni zahaczamy się o kość czołową, oddychamy, lekko zatapiamy się w tkankę i unosimy kość czołową do przodu, czyli w tym kierunku i oddychamy. Torem dolnożebrowym, wdech nosem, wydech nosem, jeżeli potraficie. sześć do ośmiu cykli oddechowych.
W momencie możecie oczywiście dłużej, jeżeli poczujecie rozluźnienie, jeżeli poczujecie się fajnie, możecie jak najbardziej w tej pozycji dłużej zostać. Drugą kością jest kość klinowa, którą będziemy również starali się unieść do przodu. Dlaczego kość klinowa? Ponieważ mniej więcej na tym poziomie leży cały ośrodek mózgu, który zawiera przysadkę i podwzgórze, które, jak już wiecie, produkują bardzo ważne dla nas hormony, szczególnie dla, dla nas kobiet hormony. Kość klinowa ma kształt motyla z skrzydłami, które wychodzą po obydwu stronach czaszki. I na tej kości właśnie centralnie leży ośrodek mózgu zawierający przysadkę i podwzgórze. I my chcemy właśnie tą kość lekko odciążyć, lekko odciągnąć, żeby dać temu, tej przysadce i podwzgórzu trochę więcej, więcej miejsca i troszeczkę je pobudzić do, do pracy, bądź uspokoić, w zależności od tego, co wasz organizm potrzebuje. Jak znajdujemy kość klinową? Przykładamy trzy palce, środkowy, wskazujący i serdeczny, do kącika, do kącika oka. I wtedy centralnie palcem wskazującym jest, jesteśmy na kości klinowej. Jak wygląda to z boku, już Wam pokazuję. Trzy palce po obydwu stronach do kącika oka, do kącika oka. Palcem wskazującym jesteśmy na kości klinowej. Ja używam zawsze dwóch palców, ponieważ chciała, chcę, chcę złapać całą tą kość ze sobą yy, i całą kość, na całą kość wpłynąć. Yy, przykładam palce, oddychamy torem dolnożebrowym, wdech nosem, wydech ustami i przesuwamy lekko cały pakiet do przodu. Nie naciskamy, nie wtapiamy palców, nie wbijamy palców. Lekki kontakt i lekkie uniesienie kości klinowej. I też sześć do ośmiu cykli oddechowych, aż poczujecie się wygodnie, aż poczujecie, poczujecie się dobrze. I tak wygląda technika unoszenia kości czołowej i unoszenia kości klinowej. Drugą techniką, jaką omawiałam, była technika na mięśnie podpotyliczne. Tą technikę również możecie robić i w siedzeniu, i w leżeniu, jeżeli jesteście w biurze, naturalnie też, także fajnie. On, tych mięśnie podpotyliczne zawsze są dobrym pomysłem, żeby je rozluźniać, żeby pamiętajcie, że to właśnie tutaj jest połączenie czaszki z kręgosłupem i to tutaj wychodzą wszystkie nerwy, które działają na nasz organizm. Także rozluźnianie mięśni podpotylicznych jest zawsze dobrym, dobrym, dobrym pomysłem. Mięśnie podpotyliczne rozluźniamy, tak jak już Wam mówiłam. Mam nadzieję, że dobrze widać, bo dzisiaj nie mam operatora kamery, muszę radzić sobie sama. Od ucha do ucha, okrężnymi ruchami.
Do środka, możecie na zewnątrz, wykonywać to okrężnymi ruchami, ściągać palcami w dół i rozluźniać naprzemiennie. Jak Was, że tak powiem, fantazja podniesie. Także pamiętajcie, że to, te, to jest miejsce, które łączy naszą głowę z kręgosłupem i jest dla nas bardzo ważne, żeby to było rozluźnione. W szczególności jeżeli macie pracę biurową i w szczególności jeżeli dużo, dużo siedzicie, a obecnie chyba dość dużo z nas dużo siedzi, także warto mięśnie podpotyliczne rozluźniać. Kolejną ważną techniką, jaką omówiłam na naszym webinarze, była aktywacja kątów żylnych. Jak znaleźć kąty żylne? Obracamy głowę w jedną stronę, pochylamy lekko do przodu i jak widzicie, pojawia nam się tutaj taki dość duży, duży mięsień, duże ścięgno, to jest mięsień mostkowo-obojczykowo-sutkowy. My się zahaczamy za tym mięśniem z tyłu, rozluźniamy i jesteśmy praktycznie centralnie na naszych kątach żylnych. To samo robimy z drugą stroną, rozluźniamy i znajdujemy się po obydwu stronach na kątach żylnych. Na kątach żylnych bardzo ważny jest, pamiętajcie, kierunek. Zawsze ten kierunek jest na zewnątrz, czyli nasze ruchy kierują się na zewnątrz. Nie cofamy wszystkiego do środka. Pamiętajcie, że kąty żylne wyciągają ze środka i kierują na zakręcie na zewnątrz i tam wpada cały, cały śmietnik do krwiobiegu, jest wydalany z naszego organizmu. Dlatego ważny jest bardzo kierunek. Kąty żylne pobudzamy bardzo spokojnie, cyklem trzysekundowym, czyli jedno okrążenie trwa trzy sekundy i osiem, dziesięć, dziesięć razy spokojnie przy tym oddychając aktywujemy sobie te kąty, kąty żylne. Kolejną techniką, jaką omówimy, jest aktywacja przepony w każdym kierunku, czyli będziemy aktywować przeponę do przodu, na boki oraz jej tylną część. Przypominam, że przepona znajduje się, najprościej ją zlokalizować na dol-, na dolnej linii żeber, tuż pod linią biustonosza. Możecie sobie użyć, ja używam do tych ćwiczeń gumy oporowej, takiej dość mocnej, ale możecie oczywiście również użyć paska do spodni, czy szalika, czy czegoś, co po prostu da Wam lekki opór, żebyście mogli wiedzieć, żeby było, było Wam łatwiej wiedzieć, w którym kierunku powinniście kierować ten, ten nasz oddech. Mm.
Pierwszym możecie użyć również swoich rąk. Jak najbardziej, nie ma żadnego problemu, jeżeli nie macie akurat przy sobie paska, na przykład w biurze, albo nie chcecie się obwiązywać czymkolwiek, możecie użyć po prostu swoich dłoni. Ehm, możecie się opleść, żeby dać jeszcze większy opór. I pamiętamy, że przy wdechu kierujemy właśnie naszą, nasz oddech, nasze to powietrze, które bierzemy w dolną linię żeber. Czyli robimy wdech i robimy wydech. Jeszcze raz wdech i wydech. Pamiętamy, żeby nie, przez, nie unosić przesadnie klatki piersiowej, żeby nie kierować oddechu tutaj do góry. Klatka piersiowa będzie się unosić, ona będzie się powiększać, ponieważ powiększają się nasze płuca, ale nie robimy tego przesadnie i nie robimy również balona z brzucha, czyli nie kierujemy całego powietrza do naszego brzucha. Powietrze ma iść centralnie do naszej przepony i rozpychać nasze, nasze, nasze żebra lekko na zewnątrz. Drugim, drugim, drugą, drugim etapem aktywacji przepony jest aktywacja przepony do tyłu. Może, może być też na boku. Zahaczamy się, pamiętamy o tym, aby, aby kąt naszych bioder i kąt naszych kolan był dobry, ramiona nad barki, dajemy sobie lekki opór z tyłu, nie robimy kociego grzbietu, nie wyginamy przesadnie kręgosłupa. Kręgosłup jest w pozycji neutralnej, a głowa jest przedłużeniem naszego kręgosłupa. I biorąc oddech, kierujemy powietrze w tylną linię naszych żeber, tam gdzie znajduje się obecnie nasza guma. I robimy wdech. I tak powtarzamy cztery do sześciu, sześć do ośmiu cykli oddechowych. Kolejnym etapem jest aktywacja bocznej strony naszej przepony. Do tego musicie położyć się na boku. Dolna ręka na dolnej linii żeber, a druga ręka jest płasko nad głową. I w momencie, kiedy bierzemy wdech, kierujemy powietrze w stronę naszej ręki.
I powtarzamy to samo ćwiczenie na drugą stronę. Pamiętajcie, że, żeby, że w tym ćwiczeniu chodzi o to, żeby czuć te żebra, żeby czuć, jak nasza, nasze żebra pracują, jak one się powiększają, jak one się otwierają, jak się zamykają i nasza przepona jest wtedy super aktywowana i wiecie, że to dokładnie tam ma być wykonany ten ruch, ta akcja, a nie gdziekolwiek indziej, e, typu klatka piersiowa bądź brzuch. Skupiamy się na przeponie, aktywujemy przeponę i pracujemy później, łączymy to razem z mięśniami dna miednicy. A jak to połączyć z mięśniami dna miednicy? Ponieważ pamiętajcie, że przy każdym, przy każdym wdechu nasze dno miednicy schodzi w dół, a przy wydechu podchodzi do góry, wraca. E, Dlatego przy każdym wydechu możecie, na, jeżeli macie już opanowane ruchy przepony i wiecie, że oddychacie torem dolnożebrowym, możecie aktywować na trzydzieści procent, czyli nie robimy pełnego ścisku, tylko robimy lekką aktywację, takie trzydzieści procent skurczu, jeżeli chodzi o mięśnie dna miednicy. E, Przy każdym wydechu, przy wdechu staramy się rozluźniać dno miednicy, a przy wydechu lekko aktywować.
Omówię Wam teraz technikę unoszenia jelita cienkiego, żeby odciążyć naszą macicę. Pamiętajcie, wykonujemy tą technikę w leżeniu na plecach ze zgiętymi nogami, żeby powłoki brzuszne mogły się spokojnie rozluźnić i nie były napięte. Naszym punktem orientacyjnym będzie pępek i kolec biodrowy przedni górny, czyli ta kostna, twarda część, ten, ten kostny, twardy punkt tutaj po lewej stronie. Pamiętajcie, że kierunek ruchu będzie w stronę prawego ramienia, ponieważ tak przebiega przyczep naszego jelita, czyli chcemy zagarnąć jelito z lewej strony w stronę prawego ramienia. Układamy ręce płasko w okolicy pępka. Zbieramy, łapiemy kontakt z tkanką, kontakt z brzuchem, pociągamy lekko w kierunku lewego kolca biodrowego, zatapiamy palce w tkance, staramy się przy tym lekko rozluźnić. Nie wbijajcie płasko i sztywno palców w brzuch, tylko po prostu spróbujcie najpierw tkankę lekko rozluźnić i podciągnąć w stronę prawego ramienia i oddychać przy tym oczywiście. cztery do sześciu cykli oddechowych. Staraj, możecie przy tym lekko jeszcze rozluźniać tkankę, rozluźniać brzuch, obserwować, co się z nim dzieje i rozluźnić zupełnie.
I tak zakończyć technikę.
Dodatkowo przypominam Wam, że jeżeli o aktywację dna miednicy chodzi, to no musicie poznać swoje krocze, co już Wam bardzo podkreślałam na naszym e, webinarze. Mm. Dla Was najważniejszym miejscem jest środek ścięgnisty znajdujący się między wejściem do pochwy e, a odbytem. To właśnie to, właśnie to miejsce podczas aktywacji dna miednicy powinno, powinno się ruszać. I to tam właśnie Wasz skurcz powinien mieć miejsce. Także jeżeli nie macie jak pójść do osteopaty czy do terapeuty uroginekologicznego, zachęcam Was do po prostu obserwacji własnego krocza i do aktywacji jego przy każdych ćwiczeniach oddechowych. Jeszcze raz podkreślam, przy wdechu nasze dno miednicy się rozluźnia, a przy wydechu możemy je aktywować i um, tak jakby podciągnąć lekko do góry. To jest tak, jakbyście chcieli wciągnąć dnem miednicy y, makaron. Także tak najłatwiej sobie to, sobie to wyobrazić, ponieważ y, no, bardzo dużo kobiet nie wie po prostu, jak to dno miednicy aktywować, albo aktywuje i myśli, że to właśnie ja to aktywuję i to jest to moje dno miednicy, ale no niestety często się okazuje, że niestety to aktywacja dna miednicy nie jest i zaciska się wszystko inne możliwe wokół, tylko nie to, co powinno. Dlatego pamiętajcie, że tak ważna jest właśnie wizyta u, u terapeuty, u terapeuty uroginekologicznego, żeby to wasze dno miednicy zbadać, żeby zbadać, jak ono współpracuje bądź jak nie współpracuje z przeponą i czy to wszystko w ogóle działa. Także zachęcam do wizyty w gabinecie. Pamiętajcie, że tylko dobra diagnostyka jest w stanie poprawić problem, naprawić problem, z jakim się zmagacie. Te ćwiczenia, które Wam pokazałam, mają na celu nauczyć Was pracy przede wszystkim po wizycie. Nauczyć Was pracy z samym sobą, nauczyć Was pracy rozumienia własnego ciała i rozumienia tego, jak to ciało powinno funkcjonować. Dlatego przede wszystkim zapraszam Was do gabinetu i do indywidualnej konsultacji. I mam nadzieję, że te techniki, które Wam teraz przedstawiłam, pomogą Wam i pomogą Wam zrozumieć to, jak ważne jest to, aby patrzeć na Wasze ciało jako jedną wielką całość, jako jedno wielkie, współgrający ze sobą, ze sobą organizm, który jedno, gdzie jedno bez drugiego nie może po prostu funkcjonować. Także dzięki i mam nadzieję do zobaczenia.